Anime polecajka na weekend albo nawet na dwa weekendy dostępna na Netflixie i zaczynamy! Anime trochę już stare, ale jeżeli wchodzisz dopiero w ten świat, to tą serią warto się zainteresować, dlatego że daje taki dylemat w sumie etyczny, kto jest intruzem? Ludzie czy coś, co przypadkiem w tobie zamieszka i będziesz jako żywiciel dla tej istoty? Czy to może właśnie ludzie są intruzami mieszkającymi i niszczącymi ziemię? Można do tego podejść w różny sposób. Ale to nie zmienia faktu, że mamy do czynienia właśnie z pasożytem, który zamieszkuje naszego głównego bohatera i czy oni się dogadają, czy jednak będzie chciał ten stwór przejąć ciało naszego bohatera, o tym dowiesz się właśnie w anime Pasożyt. Manga u nas w razie W też jest wydana w Polsce i za jej wydanie odpowiada Studio JG. Więc jeżeli będziesz chciał później pogłębić sobie tą serię, bo wiesz, jak to w anime, czasami pewne wątki potrafią być pominięte albo przelecone bardzo szybko, to warto po ten tytuł jak najbardziej sięgnąć. Dajcie mi znać, czy słyszeliście kiedyś o tym tytule, czy oglądaliście anime, a jeżeli zaczynacie, czy lubicie tego typu tematykę. Miłego dnia Wam życzę. Cześć!